Przed kilkoma tygodniami zajmowaliśmy się w tym programie budowami trwającymi teraz w Warszawie, które stanowią najciekawsze czy najtrudniejsze wyzwanie dla inżynierów i budowniczych. Ten odcinek o najciekawszych warszawskich budowach wkładam tutaj, warto go zobaczyć. Ale oczywiście jakakolwiek budowa, która trwa teraz w Warszawie i jak wielkim wyzwaniem by ona nie była, to blednie przy ogromie zadania i wyzwania konstrukcyjnego i logistycznego, jakim było zabezpieczenie ziejącego śmiercią, jak napisała Swietłana Aleksijewicz, reaktora w elektrowni czarnobylskiej. W tym programie chcielibyśmy się przyjrzeć właśnie temu wyzwaniu, jak zabezpieczyć to straszne i bardzo niebezpieczne miejsce, a zainspirował nas do tego serial Czarnobyl, wstrząsający serial, który pokazuje właśnie walkę ze skutkami tej katastrofy, ale na pokazanie tego inżynierskiego, budowlanego aspektu realizatorzy tego serialu się nie zdecydowali. Przyjrzymy się trzem rzeczom. Po pierwsze zobaczymy, jak duża jest ta elektrownia, czy jak w ogóle wielkim wyzwaniem budowlanym jest budowa elektrowni atomowej, czy jakiejkolwiek elektrowni. Potem w drugiej części przyjrzymy się temu, jak postanowiono zabezpieczyć zniszczony reaktor czwartej elektrowni czarnobylskiej, jakich rozwiązań użyto, aby to zrobić szybko i bezpiecznie. I w trzeciej części programu przyjrzymy się temu, co zrobiono już z tym sarkofagiem, ponieważ właśnie teraz nad sarkofagiem wznosi się już nowa konstrukcja New Safe Confinement, gigantyczna, jedna z największych budowli, jakie kiedykolwiek zbudowano. Zostańcie z nami. Więc po pierwsze, skala wyzwania. My często oglądamy elektrownię, jeżeli widzimy w ogóle jakąś elektrownię, albo elektrociepłownię, albo ciepłownię, no to z daleka. I no, widzimy, że to jest duży budynek, ale dla większości osób prawdziwa, gigantyczna skala tego, jak ogromne są poszczególne części elektrowni albo ciepłowni, no to jest coś trudnego do wyobrażenia. Wystarczy powiedzieć, że najwyższa budowla, jaka jest w Warszawie, to wcale nie jest Pałac Kultury, który ma 230 metrów, ale właśnie komin ciepłowni Kawęczyn, który ma 300 metrów wysokości. I nie inaczej było w elektrowni atomowej w Czarnobylu. Ona składała się w chwili eksplozji z czterech bloków energetycznych, z czterech reaktorów. Budynek reaktora miał dach na wysokości ponad 71 metrów. Czyli jakbyśmy urządzili w takim budynku reaktora zwykłe piętra, na przykład z mieszkaniami, to to są budynki, które miały ponad 24, miały możliwość przyjęcia ponad 24 zwykłych pięter. Te wszystkie cztery bloki energetyczne były połączone gigantycznym budynkiem hali turbin. I te dwa gigantyczne obiekty łączące się w jedną taką ogromną halę hali turbin mają łączną długość w Czarnobylu 800 metrów, czyli to jest 8 boisk piłkarskich ułożonych jedno za drugim.
Rozpiętość dachu nad halą turbin wynosi 51 metrów, a wysokość nad poziom terenu tego dachu to jest ponad 30 metrów. Także no to też jest jakby dziesięciopiętrowy budynek długości 800 metrów. Mało jest takich budynków, a tam właśnie są jeszcze te wielkie rozpiętości, no po to, żeby można było całą tę maszynerię, która jest potrzebna do tego, aby produkować prąd, no i to jakby bardzo dużo tego prądu tam wszędzie zmieścić. Same te budynki reaktorów również były bardzo wielkie, bo to nie tylko ta wysokość 70 metrów, ale reaktory typu RBMK 1000, takie jak pracowały w elektrowni w Czarnobylu i jeszcze kilkanaście, chyba 11 takich reaktorów cały czas na obszarze byłego Związku Radzieckiego pracuje, one same w sobie były dość dużymi reaktorami. Średnica wewnętrzna rdzenia reaktora RBMK 1000 to jest około 15 metrów, średnica zewnętrzna już z obudową to jest ponad 19 metrów, a na przykład we właśnie powstającej elektrowni atomowej na Białorusi, tam są zupełnie innego typu reaktory, ale o podobnej mocy i te reaktory zupełnie innego typu mają średnicę 4,5 metra, więc jakby dużo mniejsze są te obiekty, więc jakby przez samą tę konstrukcję reaktora RBMK 1000, no to ten budynek, który go mieści, on musiał być odpowiednio większy i faktycznie to jest gigantyczna budowla i same te bloki reaktorów także są wielkie, gigantyczne. Nad nimi też było bardzo dużo przestrzeni, bo tam były urządzenia, które służyły oczywiście do obsługi tego, na przykład do wymiany prętów paliwowych. Więc to były wielkie, ogromne, ogromne konstrukcje. No i kiedy reaktor wybuchł, no to okazało się, że aby zamknąć tę śmiertelnie niebezpieczną substancję, te śmiertelnie niebezpieczne miejsce ziejące śmiercią, no to trzeba także zbudować coś gigantycznego. No ale można powiedzieć, że skoro udało się raz wznieść taki duży i skomplikowany budynek, który mieści reaktor i on w wyniku awarii stracił dach, no to zbudowanie tego dachu po prostu nad tym budynkiem reaktora nie powinno być tak wielkim wyzwaniem. Ale niestety zmieniły się warunki. I te warunki stanowiły gigantyczne wyzwanie dla inżynierów i budowniczych. Po pierwsze, budowa tego sarkofagu, czyli nowych ścian i zadaszenia nad budynkiem reaktora, oznaczała, że trzeba budować na gruncie niestabilnym. Nie było ani czasu, ani możliwości wzniesienia odpowiednich fundamentów, a zatem na przykład przekrycie sarkofagu trzeba było oprzeć nie o jakieś nowe, bezpieczne, obliczone skrupulatnie ściany i fundamenty, ale trzeba było budować to na zniszczonym, uszkodzonym budynku reaktora. Nie wiadomo było dokładnie, jak bardzo te poszczególne elementy, na których opierano nowe konstrukcje, były uszkodzone. Więc to było trochę jak granie w rosyjską ruletkę, właściwie śmiertelnie niebezpieczna gra, którą podjęto właśnie z tym niezbadanym i trudnym do przewidzenia przeciwnikiem, jakim był Ten uszkodzony, popękany budynek reaktora, z którego ziała śmierć. Największym wyzwaniem było właśnie zbudowanie zadaszenia. Zdecydowano się na wykorzystanie trzech bardzo dużych belek, które położono powyżej tej hali reaktora. Oparto je częściowo o nowe takie stalowe słupy, które postawiono na zniszczonej dolnej części budynku, a częściowo na betonowych konstrukcjach szybów wentylacyjnych. Te trzy belki mają około 70 metrów, czyli one są szersze niż jest szerokie boisko piłkarskie i na nich ułożono dopiero te kolejne jakby etapy tej konstrukcji, kolejne fragmenty, które stanowią właściwe zadaszenie nad budynkiem reaktora. Robiono to zdalnie, ponieważ tam poziomy promieniowania były tak duże, że w ciągu kilku minut mogły dostarczyć śmiertelną dawkę robotnikom, więc większość prac, szczególnie właśnie nad reaktorem, musiała być wykonywana zdalnie, a co za tym idzie, na przykład w bardzo wielu miejscach nie ma żadnych trwałych połączeń i wiele istotnych elementów konstrukcyjnych, które składają się na sarkofag, opierają się właściwie nie na śrubach, nitach czy spawach, jak to ma normalnie miejsce w konstrukcjach stalowych, bo większość tego zadaszenia jest właśnie w konstrukcji stalowej, ale one istnieją i ten budynek stoi w wielu miejscach dzięki tarciu i dzięki grawitacji. Więc umówmy się, to nie są optymalne warunki. Wykorzystywano takie rozwiązania, jakie pozwalały na wzniesienie go szybko i w miarę bezpiecznie, a nie takie, jakbyśmy stosowali, gdyby tam były normalne warunki i nie było tego promieniowania i normalnie robotnicy mogliby wejść i wiele godzin przebywać w jakimś konkretnym miejscu. Nic dziwnego, że ta budowla, ten bez precedensu w dziejach ludzkości wysiłek konstrukcyjny, który zaowocował sarkofagiem, ona była sama w sobie zagadką. Nie wiadomo było, jak się będzie starzeć, nie wiadomo było, jak się będzie zachowywać przez kolejne lata. Obliczano, że jej długość życia, prognozowana długość istnienia bezpiecznego tej konstrukcji, tego sarkofagu wynosi około 30 lat. Było jasne, że ten sarkofag nie jest w stanie przetrwać wystarczająco długo, aby to miejsce było bezpieczne, że konieczne jest wzniesienie jakiejś nowej konstrukcji, która pozwoli na konserwację sarkofagu, zabezpieczenie tego, żeby z wnętrza reaktora nie wydobywały się już ani promieniowanie, ani substancje, ani pyły, które mogą zanieczyszczać okolice. No i też myślano o tym, w jaki sposób spowodować takie warunki, aby można było zacząć rozbierać i sarkofag, i ten zniszczony i bardzo silnie skażony budynek reaktora. I już na początku lat 90., w 1990 roku zdecydowano, że musi zostać ogłoszony konkurs na pomysły, jak może wyglądać ta zupełnie nowa struktura, która osłoni nie tylko reaktor, ale także osłoni sarkofag i umożliwi całkowite zabezpieczenie tego miejsca przed wpływami środowiska, a także zabezpieczenie środowiska przed wpływami z tego miejsca, no i także pozwoli myśleć o tym, w jaki sposób będzie można zacząć rozbierać to miejsce i porządkować ten teren, aby nie był on już tak wielkim zagrożeniem dla otaczającego środowiska. I w ten sposób dochodzimy do trzeciej części naszego programu New Safe Confinement, czyli Novarka.
Czyli podsumowując, mamy reaktor, który cały czas jest bardzo niebezpieczny, nad nim mamy sarkofag, którego życie, czas na który był zaprojektowany, dobiega końca i sam w sobie zaczyna być także niebezpieczny i grozić zawaleniem i kolejnym uwolnieniem do atmosfery wielkich ilości materiałów radioaktywnych. I nad tym wszystkim musimy wznieść coś nowego, coś, co zabezpieczy i ten sarkofag, i ten reaktor, który jest w środku, zabezpieczy środowisko przed wpływem tych dwóch już niebezpiecznych struktur. Zdecydowano się na budowę gigantycznego łuku. I kiedy mówię gigantycznego, to właściwie chodzi mi o wręcz niewyobrażalną skalę, ponieważ jest to łuk, który ma rozpiętość 257 metrów, wysokość 108 metrów i długość 162 metrów. To jest tak, jakbyśmy jednym gigantycznym dachem przykryli coś większego niż 4 boiska piłkarskie. To jest mniej więcej taka skala jak na przykład Stadion Narodowy w Warszawie. To są te wielkości. Stadion Narodowy w Warszawie prawie w całości mógłby się zmieścić wewnątrz właśnie New Safe Confinement. Ale ze względu na to właśnie, żeby zminimalizować ryzyko dla pracowników, to zdecydowano się nie budować tego New Safe Confinement, tego wielkiego łuku nad istniejącym sarkofagiem, tylko zbudować go 300 metrów na zachód od tego sarkofagu, tam gdzie poziom promieniowania był znacznie mniejszy. Dzięki temu, że to jest łuk, to on styka się z ziemią w bardzo małym stopniu, tak tylko w tych miejscach, gdzie jest podparty na długości tych 162 metrów, a zatem można było zbudować fundament, po którym ten zrealizowany łuk mógłby już przejechać i ten fundament jest stosunkowo mały, ponieważ właśnie chodziło także o to, aby zminimalizować powierzchnię gruntu, jaka musi być wybrana po to, żeby ten fundament zbudować, bo pamiętajmy, że najwyższe 2 metry gruntu w bezpośredniej bliskości reaktora także są bardzo silnie skażone, a te 30 cm wierzchniej warstwy to są właściwie już bardzo, bardzo trujące i wszystko było projektowane tak, aby jak najmniej trzeba było tam kopać. Sama budowa także była bardzo ciekawa, ponieważ im wyżej jesteśmy nad terenem, nawet te 300 metrów od samego reaktora, tym wyższy jest poziom promieniowania. A zatem zdecydowano się budować ten wielki łuk w taki sposób, aby większość pracy wykonywać na poziomie gruntu i w momencie, kiedy już fragment tego łuku jest wykonany, to podnosić go wyżej, tak żeby można było dołączyć do niego te elementy, które także były zbudowane z boku. Czyli to było budowane na płasko i stopniowo podnoszone tak, aby tworzyło ten docelowy kształt łuku. Zbudowano to także w dwóch etapach. Najpierw pierwszą połowę, którą przesunięto z tego miejsca, w którym był ten łuk montowany, potem zbudowano drugą połowę, podniesiono, połączono i wtedy można było zacząć to te ponad 200 metrów przepychać w kierunku właściwego reaktora, w kierunku jego docelowego miejsca. W tym momencie, kiedy to zaczęło jechać, to było to największą konstrukcją lądową, jaką kiedykolwiek wzniesiono po to, żeby się ruszała. To była największa konstrukcja, jaka jechała kiedykolwiek po lądzie. Większe ruchome konstrukcje, jakie ludzkość stworzyła, to są tylko statki i platformy wiertnicze.
Oczywiście samo to zamknięcie reaktora i sarkofagu wewnątrz tej nowej struktury to jest za mało. I już w momencie projektowania New Safe Confinement myślano o tym, w jaki sposób to nowe przekrycie tego bardzo niebezpiecznego miejsca może pomóc w zdezaktywowaniu czy w rozbiórce tego sarkofagu i docelowo także budynku reaktora. I ten wielki łuk jest wyposażony w ogromne wewnętrzne suwnice, które są zaprojektowane właśnie tak, żeby można było zacząć w odpowiedniej kolejności demontować wszystko to, co znajduje się pod nimi. A zatem sam ten łuk, on nie tylko miał zamknąć w sobie to, co już tam jest niebezpieczne, ale także zapewnić miejsce do tego, żeby na przykład można było zacząć ten dach sarkofagu rozbierać i potem powoli, powoli odkażać także wszystko to, co jest niżej. Żywotność tego łuku obliczona jest na około 100 lat. Być może w ciągu tych 100 lat uda się budynek czwartego reaktora rozebrać. Jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem właśnie w związku z istnieniem tej nowej arki, tego nowego łuku, nowego sarkofagu nad reaktorem, to przynajmniej to źródło skażenia będzie już zdezaktywowane i nie będzie dodawać nowych rzeczy do atmosfery. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Kliknij tutaj, aby zobaczyć ten film o najciekawszych konstrukcjach w Warszawie, bo w porównaniu z Czarnobylem być może one nie są żadnymi wyzwaniami, ale cały czas są ciekawe. I kliknij tutaj, aby subskrybować ten kanał. Dziękuję, do zobaczenia.